Cześć, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym opowiem Wam, dlaczego przez cztery dni nie mogę nic jeść.
Ty, Natalia, powiem ci, że jakoś wyjątkowo zadowolona się wydajesz, jak na to, że nie możesz nic jeść.
Nie no, tak szczerze to już powoli mam dosyć. Nagrywamy ten film w poniedziałek, a ja nie jem od soboty rana.
Czyli ile? Minęło czterdzieści osiem godzin, tak teraz?
Tak, teraz leci trzeci dzień, nie? Najgorsze jest to, że ani dzisiaj, ani jutro do godziny gdzieś dwudziestej pierwszej, wydaje mi się, nadal nie będę mogła nic zjeść.
Ale spoko, Natalia, jutro o dwudziestej pierwszej zamawiałem pizzkę w, w nagrodę.
Tak. To mnie tylko trzyma, nie? Przy tym, żeby wytrwać bez tego jedzenia. O co dokładnie chodzi, opowiem wam za chwilę, bo to będzie dłuższa historia i od razu chciałabym zaznaczyć, że nie głodzę się, żeby schudnąć.
No tak, no od razu to powiedzmy, że to nie o to chodzi.
Ale wszystko dokładnie wytłumaczę wam, jak wrócimy, bo mamy godzinę jedenastą chyba dwadzieścia, a o jedenastej trzydzieści musimy odstawić Becie do serwisu.
Nie no, to jest jedenasta jedenaście, nie przesadzaj, bo już się...
A, okej, myślałam, że już jest później.
Już się zestresowałem, że nie zdążymy. Jedziemy, widzowie, znowu do serwisu, w sumie z tym samym co ostatnio, dlatego że no mamy dzisiaj do wymiany zacisk, bo jeśli pamiętacie, to e, strasznie nam skrzypi. Ostatnio jak byliśmy, próbowali go czyścić, niestety nic to nie dało, więc zamówili zacisk, dzisiaj będzie wymieniany razem z y, klockami z przodu, więc taki, wiecie, mały serwisik.
Klockami. I mam nadzieję, Karol, że to już ostatni, bo ostatnio dosyć często jesteśmy bywalcami w tym serwisie, nie?
Y, bez kitu jakoś za często, nie? Tam jeździmy ostatnio, więc też mam nadzieję, że dzisiaj będzie spokój.
Ale zanim wyjdziemy z domu, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo do końca tego miesiąca lecimy po dwieście osiemdziesiąt tysięcy subów. Zostawiajcie łapkę w górę, a my, Karol, lecimy, bo serio się zaraz spóźnimy.
No.
Podjeżdżamy już pod salon i zobaczymy, czy klasycznie nie ma miejsca parkingowego, czy...
O Jezu, jaki luz jest, Natalia, tam patrz!
Co jest dzisiaj?
Cztery miejsca obok siebie. Ty, no nie wiem, aż gdzie stanąć tutaj, tak to już dawno nie było tutaj.
Takiego luzu, Karol, ja nigdy tutaj nie widziałam. Nigdy!
Dobra, idziemy do środka.
Okej, Becia odstawiona. Podobno cała naprawa będzie trwała około dwóch godzin, chociaż wydaje mi się, że będzie dłużej, bo zawsze jest dłużej, nie?
Ty, Natalia, mamy tak blisko trafika, że już bliżej się nie dało, nie?
Serio?
Idziemy, no. O, patrzcie, my jesteśmy tutaj, tutaj jest czerwona strefa, a nasze autko na minuty jest tam, więc Natalia idealnie. Jest i ona, nasza renóweczka, w jakim stanie? Całkiem niezłym, tutaj jakieś, o, jakieś zadrapanie, ale ogólnie chyba git. Nie no, dobra, cofam, w środku jednak jest, jest syfik, no bez kitu, u mnie też jakaś powódź, Natalia. A, tu jeszcze jakiś pęknięty ekran, ile ma przebiegu? jedenaście tysięcy czterysta, to jest masakra, nie? Tak ludzie nie dbają, że to jest szok.
Jeszcze kiedyś na początku, jak te trafiki dopiero wchodziły, to wsiadając do samochodu w aplikacji pojawiała się opcja do zaznaczenia, czy jest czysto, nie?
Tak, czysto i czy są uszkodzenia?
Teraz już w... No właśnie, teraz w ogóle już tego nie ma, bo chyba zauważyli, że ludzie strasznie o to nie dbają i każdy zgłaszał po prostu wszystko, nie?
Nie ma sensu, stwierdzili. Tak.
Ale my tym trafikiem nie wracamy do domu, bo robimy sobie wycieczkę po sklepach. Jezu!
Sorry, manual.
Bo wczoraj oglądaliśmy stary film na moim kanale albo na kanale Karola, już teraz nie pamiętam, i zobaczyliśmy, jak wyglądała pięknie nasza juka w przedpokoju. Teraz od jakichś trzech miesięcy nie mamy tam żadnego kwiatka i stwierdziliśmy, że musimy coś kupić, żeby było trochę zielono, żeby tak przytulniej było.
I jedziemy na poszukiwania kwiata, który może przetrwać bez naturalnego słońca. Mamy wybraną już jedną palmę koralową, więc zobaczymy, czy uda nam się ją znaleźć, a jeżeli nie, to może kupimy coś innego?
Ja to bym chciał Julkę, Natalia, tam ona była najładniejsza.
No ale ona nie może bez słońca.
No ja wiem, no nie, nie przeżyłaby.
Weszliśmy do Obi i na samym wejściu jest terlicja i one są takie piękne. Mi się one tak spodobały, jak byliśmy w Barcelonie.
No piękne są te kwiaty, ale...
Ich było tam pełno, ale niestety mamy stanowisko słoneczne.
Lipa.
Ale jakby ktoś szukał, to w Obi są w dużej promocji teraz.
Ty, bez kitu, no, ile taniej, bo one chyba w zimę ciężko mają i dlatego, wiesz, przecenili.
No. Przyszliśmy jeszcze na rośliny i udało nam się znaleźć palmę na K jakoś, jak to się nazywało?
Palma Kentia fosteriana, Natalia, dokładnie.
Wygląda ona tak, jest podobna do tej palmy, którą mamy w salonie, chociaż ma trochę grubsze liście, nie?
No, ale ładna jest, kurde, powiem ci.
Ładna jest i sprawdziliśmy na necie i lubi miejsca półcieniste i nie lubi pełnego słońca, więc jest szansa, że przetrwa u nas.
To idealnie.
I temperatura dwadzieścia stopni, czyli tyle jest na przedpokoju, nie?
No, to może z dwadzieścia dwa są, ale no to już bez przesady, nie? To co, Natalia, bierzemy? Bo w sumie spoko wygląda i widzę, że jest chyba ostatnia, co?
W sumie spoko wygląda. No też nie widzę już więcej, czyli nie będziesz czego wybrać.
A no właśnie.
Kurde.
Tutaj chyba ma lekko uschnięte te liście, ale może odżyją.
One pewnie usychają to jak w tej naszej, jak się ich nie zwilża wodą.
Tak, no albo no, odrosną, odrosną nowe na pewno, ale...
Raczej się nie będzie działo, no.
To co, bierzemy?
Bierzemy chyba, co?
Wzięliśmy tę palmę i pojawił się pewien problem, dlatego że ona jest mega szeroka, Natalia. Patrz, jaka ona jest tutaj rozłożysta.
Zobacz, ja stoję tutaj, wyciągam rękę i jestem w jej połowie.
Nie no, nie, nie ma szans. Nie, nie zmieści się na przedpokoju, za duża, no.
Ja, Karol, sprawdziłam, czy ta palma koralowa gdzieś jest i niestety nie ma jej nigdzie, ani w Ikei, ani w Castoramie, po prostu nigdzie, więc może po prostu pojedziemy po takich małych, lokalnych kwiaciarniach.
Tam są takie kwiaty?
Tak, no.
Dobra, możemy, chociaż nie sądzę, że się uda.
Taka wycieczka.
Ej, dobra, dopiero zauważyłem, co tutaj się dzieje po tej stronie trafika, bo jak szliśmy, wiecie, z salonu, to ja szedłem tak, o, i nie, nie zauważyłem nawet. A patrzcie na to, jak tu jest felga wgnieciona, tutaj jakiś zderzak zahaczony, coś tu się musiało mocnego wydarzyć.
No dobra, misja kwiat zakończona sukcesem, mamy Zamiokulusa, tak?
Jakoś tak, jakiegoś ziomka okulusa, nie wiem, <laughs> homunculusa, coś takiego, wygląda...
Bardzo ładnie i my już takiego kwiata mamy w sypialni i on jest mega łatwy w utrzymaniu.
No, w sypialni mamy mniejszego, a ten jest duży, nie?
Poza kwiatem mamy też ziemię, żeby go przesadzić i keramzyt, więc dzisiaj jeszcze nas czeka akcja przesadzania.
Damy radę chyba, co?
Teraz zanim pojedziemy jeszcze do domu, to musimy jechać do apteki, bo musimy kupić pewien preparat, który będzie mi potrzebny jutro i szczerze mówiąc nie wiem, czy chcę go <laughs> kupować, ale o wszystkim powiem wam, jak dojedziemy do domu. Dojechaliśmy już do domu, po drodze, tak jak wam mówiliśmy, byliśmy w aptece i musieliśmy kupić coś takiego. I jest to środek przeczyszczający, więc jutro czeka mnie mega ciekawy dzień. Na wstępie mówiłam wam, że przez cztery dni nie będę mogła nic jeść i jest to spowodowane tym, że będę miała przeprowadzone pewne badanie, do którego trzeba się specjalnie przygotować.
Widzowie, Natalia tutaj się pieści. Będziesz miała, Natalia, po prostu kolonoskopię, czyli badanie odcinka pokarmowego, tak jakby od tyłu, tak?
Jest to trochę takie krępujące i w ogóle zastanawialiśmy się, czy wam mówić o tym, że będę miała to przeprowadzane, pokazywać te przygotowania.
<laughs> No czekaj, a już myślałem, że badanie pokazywać.
No nie!
<laughs> No jest bez przesady, tak? Ale stwierdziliśmy, że w sumie fajnie by było wam pokazać, że jest to normalne i zachęcić was, żebyście się też nie krępowali przed takimi badaniami.
Tak, no czasami widzowie tak trzeba. Natalia ma jakieś tam jazdy w przewodzie pokarmowym, tak? Czasami.
W sumie to trwa już chyba od trzech lat, ja od trzech lat mam podwyższony cały czas O B, ciągle mi się coś tam z tym brzuchem dzieje i cały czas nie można znaleźć przyczyny tego. Lekarz, u którego ostatnio byłam, stwierdził, że to może być spowodowane stresem, ale dziwne jest to, bo w wynikach wychodzi u mnie cały czas stan zapalny, nie?
Ale Natalia, no ty się niczym nie stresujesz też tak naprawdę, więc to byłoby dziwne, nie?
Ale ja już też byłam u wszystkich lekarzy i, i od tarczycy, i u ginekologa, po prostu u wszystkich możliwych i każdy mówi, że to musi być coś z układem pokarmowym, więc zobaczymy. Lekarz stwierdził, że dla świętego spokoju lepiej przeprowadzić to badanie i zobaczyć, czy na pewno wszystko jest okej, czy się nie myli, więc będę miała to badanie przeprowadzone jutro o dziewiętnastej trzydzieści. I żeby wszystko było dobrze widać na tej kamerce, która będzie wprowadzana w moje jelita, to od soboty mogę pić tylko kisiel. Czyli podsumowując, w sobotę żyłam cały dzień na kiślu, niedzielę żyłam cały dzień na kiślu, dzisiaj żyję cały dzień na kiślu, a jutro będę żyła od siódmej rano, bo od siódmej muszę pić ten środek do dziewiętnastej trzydzieści w ogóle bez jedzenia.
Tylko woda.
Tylko woda.
Powiem wam, że mi jest Natalii szkoda, bo nie dość, że no, będzie miała kamerkę w tyłku, <laughs> to jeszcze, yy, wiecie, nie może nic jeść i ja staram się ukrywać z jedzeniem. Jak jem obiad albo kolację, to Natalia no wychodzi, żeby, wiecie, się nie denerwowała.
Generalnie wydaje mi się, że całe te przygotowania będą bardziej męczące niż samo badanie, bo ono podobno trwa trzydzieści minut ze wszystkim. I ja będę miała przeprowadzone je w analgosedacji i polega to na tym, że dożylnie podaje się jakieś takie środki uspokajające, usypiające, że wiecie, się takim...
O, tu miałem.
O, to miały, no taki, taki odlot jest, nie? To wszystko zobaczycie w dzisiejszym vlogu, oczywiście bez samego badania, bo tego to chyba ja nawet nie chcę <laughs> widzieć.
Ja też, Natalia, wolę, nie? Ja będę cię wspierał, ale bez <laughs> patrzenia.
Ty, Karol, musisz tam ze mną iść, bo musisz mnie odebrać, bo ja będę taka zamroczona i nie można prowadzić pojazdów chyba przez dwanaście godzin w ogóle.
Okej. Ale ja będę jakby przed gabinetem, tak? Czekał. A, no dobra, okej.
Do gabinetu raczej nikt cię nie zaprosi.
Okay. <laughs> Nawet bym chyba nie, nie, nie skorzystał.
W tym vlogu opowiem wam o moich wrażeniach po badaniu, ale to później i może, Karol, przejdźmy do trochę przyjemniejszych rzeczy, bo już wystarczy tych nieprzyjemnych.
Dobra, przesadźmy kwiatka może. No i od razu lepiej, Natalia, co? Pięknie wygląda.
Ja to w ogóle jestem fanką tych kwiatów, bo takiego mamy w sypialni i z nim praktycznie nic nie trzeba robić, nie? Czy podlejecie go raz na tydzień, czy raz na dwa tygodnie, to on i tak nie zdechnie.
Tak, no on, on żyje swoim życiem, nic mu nie przeszkadza, więc spoko, zobaczymy jak będzie tutaj, ale Jezu, no w końcu jest mega różnica. On będzie rósł jeszcze trochę, nie? Do góry, czy nie?
E, wydaje mi się, że tak.
No właśnie, więc jak jeszcze urośnie, to będzie idealnie.
Mamy godzinę prawie siedemnastą i przed chwilą dostaliśmy telefon z serwisu, że Becia w końcu jest gotowa i mówiłam, że dwie godziny to na pewno nie będą.
No bez kitu miała być dwie godziny, a ile jest? Pięć godzin.
Pięć, no.
Ponad.
Prawie sześć. Ale czas na mój obiad, którym jest, uwaga, uwaga, kisiel do picia. Tylko czekam, aż przestygnie, bo jest na razie za gorący.
Natalia ci współczuję na maksa, nie?
I co ciekawe, to jeszcze musi być kisiel w jasnych kolorach i ja ciągle piję kisiel morelowy, nie? Wydaje mi się, że przez najbliższe trzy miesiące nie będę mogła już na niego spojrzeć.
Bez kitu, ale powiem ci, Natalia, że nawet dobrze się trzymasz, jak na to, że od trzech dni nic nie jadłaś, nie?
Wczoraj tylko wieczorem bolała mnie głowa, ale nie wiem, czy to od tego, że byłam głodna, czy po prostu taki zbieg okoliczności.
No. Ale dobra, Natalia, ja proponuję, żebyś tam poszła może na kanapę, dlatego że ja muszę wjechać tutaj z moim obiadem.
Dobra, idę, ale chciałam powiedzieć, że to, że jeść ziemniaki, to jakoś mnie tak nie rusza, ale jakby zjadł jakiś makaron, to chyba by nie wytrzymała.
Nie no, zrobiłem taki obiad, za którym ty jakoś super nie przepadasz, więc...
O właśnie, na całe szczęście, jesteś kochany.
Yy... Chociaż no powiem wam, że nie wiem, jak Natalia może za tym nie przepadać. Tak wygląda mój obiad i Natalia, nie martw się, na pewno będzie mega niedobry. No i jest, widzowie, nasze dziecko, Jezu, Natalia po kąpieli, patrz co, <laughs> myte dopiero co było, ale mam nadzieję, że hamulec już nie skrzypi.
No, w takim razie, skoro auto odebrane, to w końcu możemy wyjechać z tego serwisu i mam nadzieję, że serio już przez długi czas tutaj nie wrócimy.
Ja też.
<laughs> Ale musimy jechać jeszcze do sklepu, bo skończyły mi się kiśle, więc nie mam już czego pić i musimy jeszcze kupić mi landrynki. Wyczytałam na necie, że żeby przetrwać dzień badania, można, Karol, ssać landrynki. Bo ja już później nie będę mogła nawet wody pić i podobno jest się już takim, wiesz, bez energii i one przez to, że mają cukier, to tak trochę dodają tej energii, nie?
Serio? Okej, czyli co, jedziemy?
Czyli jedziemy. Krążymy po sklepach i w ogóle nigdzie nie możemy znaleźć landrynek. Są te takie miętowe cukiereczki i w ogóle nigdzie nie ma tych kolorowych, więc po prostu chyba tutaj weźmiemy kisiel i poza nagraniem już będziemy krążyli po sklepach, bo bez sensu dla was to nagrywać, nie?
No tak, no.
Więc tutaj się żegnamy i do zobaczenia jutro. Okej, witam was kolejnego dnia. Mamy wtorek, czyli dzień mojego badania. Jest godzina siedemnasta dwadzieścia, badanie mam za dwie godziny. Jest to już czwarty dzień, gdzie nie mogę nic jeść i dzisiaj kompletnie nie mogę nawet pić kiślu, ani teraz już wody od dwóch godzin, więc powiem wam, że jest tak średnio. Myślałam, że będę się bardziej stresowała, ale prawdę mówiąc nie mogę się już doczekać tego badania, żeby w końcu coś zjeść i mieć to już za sobą, nie?
Dzisiaj, słuchajcie, od rana na chacie jest akcja, dlatego że o którym musiałeś wstać?
O szóstej czterdzieści pięć, bo pierwszą saszetkę płynu musiałam pić o siódmej.
Eee, no właśnie.
Generalnie całe przygotowania wyglądały tak, że musiałam wypić jedną saszetkę tego środka przeczyszczającego, odczekać trzydzieści minut i wypić dwa i pół litra wody w ciągu dwóch godzin i powiem wam, że to było najcięższe, nie?
W sensie to wypicie wody?
No, bo już byłam taka opita, że nie miałam gdzie tej wody mieścić, a dalej musiałam ją pić, nie?
Tak, no ale to zrobiłaś raz rano, a potem drugi raz jeszcze o trzynastej, tak?
Tak, później o trzynastej powtórka.
Czekaj, czyli ile? pięć litrów wody musiałaś dzisiaj wypić?
Tak.
Wypiłaś pięć litrów prawie?
Wypiłam pięć litrów.
To chociaż o tyle dobrze, Natalia, że tym piciem nie mogłeś się trochę zapchać, bo zastąpiło ci jedzenie.
Tak. Do południa to byłam tak opita, że nie mogłam się ruszyć, ale teraz już jestem mega głodna, nie?
No właśnie.
Teraz została nam jeszcze ponad godzina do wyjazdu, więc odezwę się po prostu do was po drodze i powiem, jak się czuję. Okej, jesteśmy już w samochodzie, jesteśmy w drodze na moje badanie i powiem wam szczerze, że mega zaczęłam się stresować. Przez to, że siedzieliśmy w domu chyba tak godzinę, nie? I się nudziliśmy i się zaczęłam nakręcać, więc...
Tak, no. Nie ma czym, Natalia, będzie dobrze.
Całe szczęście, że będę w tym lekkim znieczuleniu, więc mam nadzieję, że nic nie będę czuła i nic nie będę pamiętała i że będę cały zabieg spała. Ale powoli zbliżamy się już do mojego gabinetu, więc odezwę się do was po.
Dobra, słuchajcie, nagrywam to telefonem w poczekalni. Natalia weszła już do środka, dosłownie przed chwilą, więc mam nadzieję, że jakieś dwadzieścia minut i będzie po wszystkim. Trzymam kciuki, żeby wszystko było ok, ale na pewno będzie. No i mam nadzieję, że za godzinkę będziemy już razem jedli coś dobrego. No dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem w samochodzie. Ja trzymam kamerę, bo Natalia jest już taka, wiecie, półprzytomna, zamroczona, ale kumata.
Taka zamroczona, no.
Bardzo szybko to trwało, Natalia, piętnaście minut i było po wszystkim, nie?
Serio?
No, dosłownie piętnaście minut, ja poszedłem do doktora, pan powiedział, że wszystko jest ok, tylko musimy poczekać tam półtora miesiąca do dwóch na y, takie dokładniejsze badania, ale wszystko jakby na pierwszy rzut oka jest git. Dostałeś, Natalia, dwa leki, które musisz w tym czasie brać tam właśnie, żeby nie wiem, brzuch cię mniej bolał i w ogóle, żebyś nie miała czasami takich jazd. No i tyle, widzowie. Natalia widzicie, w jakim jest stanie, więc nie będziemy jej męczyli.
Nie, chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że ostatnie chwile, które pamiętam właśnie, to jest to wejście, podanie rzeczy, w które mam się przebrać i wrócić.
No.
I jak wróciłam, to pani pielęgniarka zaczęła mi wstrzykiwać leki, to już przy drugiej miałam tak, nie?
Odlot, <laughs> odlot, no ale to dobrze, bo mówi, że nic nie czułaś, nie?
I po tym nie pamiętam nic.
To dobrze, no, no jest super, yy, czyli poszło gładko, nic nie bolało, zarąbiście, tak jak miało być.
Po prostu nic, pustka. Zarobiście, no. I jedziemy jeść.
Yy, ale Natalia, niestety mam złą wiadomość. Pizzki jeszcze dzisiaj nie możesz jeść. Pan powiedział, że jakieś tam kanapeczki, twarożek, jajko, coś takiego, ale pizka to dopiero jutro.
Okej. No dobra, to jutro sobie odbijemy, bo ona trzyma mnie przy życiu.
<laughs> Jutro sobie... No właśnie, jutro sobie odbijemy, ale widzowie, nie będziemy już dzisiaj męczyli Natalii, niech ona sobie, wiecie, odpoczywa i widzimy się rano.
Okej, witam was jeszcze kolejnego dnia. Mamy dzisiaj środę i w końcu jestem świadoma, bo w ogóle ja nie pamiętałam tych nagrań, które wczoraj nagrywaliśmy.
Tak, widzowie, ja powiedziałem Natalii, że nagrywaliśmy w samochodzie, ale co nagrywaliśmy? Ja mówię, zobacz sobie na aparacie i...
Ja w ogóle tego nie pamiętałam, dopiero wieczorem to oglądałam i sama z siebie się śmiałam, nie? Kompletnie nie pamiętałam.
No miałeś taki odlot, jeszcze po drodze, widzowie, jak jechaliśmy, to mówiłem coś Natalii i za dwie minuty pytała dokładnie to samo. Chyba z cztery razy tak było.
Dopiero przy samym domu wróciła mi taka w pełni świadomość, nie? Po drodze.
No właśnie, no.
Ale generalnie dzisiaj czuję się już okej, jakbym w ogóle nie miała żadnego badania, więc jeżeli zastanawiacie się, czy zrobić takie badanie, jest konieczność i się boicie, to serio polecam tylko w tym znieczuleniu, bo serio nic się nie pamięta, nie?
No właśnie, Natalia była zadowolona, bo no nic nie, nie pamiętała, nie? Więc wszystko poszło szybko, sprawnie i bez bólu.
Na całe szczęście w kolonoskopii nic nie wyszło, zostały pobrane wycinki do badań, żeby zobaczyć, czy nie ma mikroskopowego zapalenia jelita. No ale na to musimy poczekać około dwóch miesięcy, więc troszeczkę to trwa.
No właśnie.
Najważniejsze, że mogę w końcu normalnie jeść i Karol powiedział, że zrobi nasze ulubione śniadanko.
E...
Widzicie, jaki on jest kochany.
<laughs> Tak, widzowie, robimy dzisiaj takie śniadaniowe burgery, ale w ogóle Natalia, pamiętasz, nie? Jak wczoraj miałaś ochotę na pizzkę, ale no nie mogłaś.
Ale w ogóle właśnie ja wczoraj byłam taka na maksa głodna, a wróciliśmy do domu, Karol nam zrobił kolację i zjadłam jedną suchą bułkę i nawet nie całe jajko i wypiłam tyle herbaty i nie miałam miejsca, nie? A byłam taka głodna.
No właśnie, więc całe szczęście, że tej pizzki nie zamówiliśmy. Dzisiaj możemy...
Tak bym jej nie zjadła.
<laughs> No dzisiaj możemy zjeść sobie coś dobrego na obiad i... Ale to potem, najpierw idziemy robić śniadanko. Dobra, nasze śniadaniowe burgery gotowe, jak widzicie mamy tak, bułkę mleczną z makiem, do tego sałata lodowa, jajko sadzone, pomidor, boczek, sos aioli. O, proszę bardzo, i tak oto się to prezentuje. Może nie wygląda najlepiej, ale w smaku będzie kozackie.
Nie no, po takiej przerwie od jedzenia to jest po prostu śniadanko idealne, nie?
Natalia, dawaj, bierz po czterech dniach w końcu coś pożywnego. No bo wczoraj, widzowie, kolacja co prawda była, ale taka, że tam nawet szkoda gadać.
Pycha.
Tego było trzeba, co?
Mhm. No dobra, wystarczy wrażeń w tym filmie. Ten vlog był troszkę inny niż wszystkie nasze vlogi, bo zazwyczaj biegamy po sklepach, pokazujemy jakieś różne rzeczy, ale stwierdziliśmy, że nie chcemy zostawiać was bez filmu, więc pokazaliśmy, co się u nas dzieje. Pamiętajcie o tym, żeby się regularnie badać, pamiętajcie też, żeby zostawić suba na tym kanale, łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nara!